O godzinie czternastej update książkowy, czyli informacje na temat tego, jak postępuje kampania wydawania fizycznej książki Oplotki Sukces Handmade, czyli takiej książki dla wszystkich osób, które gdzieś na zakręcie życiowym zastanawiają się, z jakich narzędzi skorzystać, żeby się nie poddać w drodze po no, swoje marzenia, jakby nie patrzył, swoje biznesowe marzenia, ale też prywatne marzenia. Więc niezależnie czy na drodze, na jakimś zakręcie, czy na takim trudnym, wiecie, punkcie życiowym, gdzie boimy się zaufać swojej intuicji, ale od środka wszystko nam krzyczy, że tak, idź tą drogą. Dla wszystkich takich osób jest ta książka. Dlaczego dzisiaj, słuchajcie, tradycyjnie jak co piątek o godzinie czternastej na oplotkowym YouTubie i na Instagramie taki update naszej kampanii, bo książkę jako tekst już dawno mamy, ale chcemy ją wydać fizycznie, a żeby to zrobić, korzystamy z narzędzia, którym jest, o cześć Olga, hej, z narzędzia, którym jest crowdfunding. Słuchajcie, crowdfunding to taka kampania, którą zaczęłyśmy na początku czerwca i kończymy dziewiętnastego września, więc już lada chwila. I to jest taka kampania, dzięki której sfinansowanie książki dzieje się tak, że każdy, kto tą książkę chce yy, przeczytać, po prostu kupuje ją sobie wcześniej, a my już wiedząc, że no, już mamy tyle osób, że na pewno ją drukujemy, my po prostu zabrałyśmy się za wydrukowanie tej książki. I rzeczywiście tutaj, kurde, zabraliśmy, bo zawsze Szymona naszego pomijam ze zespołu. Słuchajcie, już wiemy, że kampania jest sukcesem, bo już w sierpniu przekroczyliśmy sto procent, więc juhu, już świętujemy, bo wiemy, że na bank wydajemy tą książkę, tak? Było takie ryzyko, że o, a co jak nie zbierzemy tej kwoty, to trzeba będzie oddać wszystkim i tak dalej. Na szczęście już teraz mogę ze spokojem powiedzieć, że na bank wydajemy, bo już wiemy, że sto procent naszej kwoty potrzebnej, żeby pójść do drukarni i książkę rzeczywiście fizycznie wydrukować, mamy. Ale oczywiście założone daty, dotrzymujemy obietnicy. O, cześć Tomek, super, że jesteś. Więc tradycyjnie wydajemy, słuchajcie, książkę. Mamy jeszcze czas do końca kampanii, bo dziewiętnastego września ją kończymy, więc jakby dotrzymujemy tej obietnicy, jeżeli chodzi o daty naszej kampanii, ale ze względu na to, że już wiemy, że środki na wydanie książki są, to idziemy na rekord. Słuchajcie, tym razem, ja tu tak zaglądam bardziej do Instagrama, bo tu widzę same znajome twarze, na YouTubie pomacham, żeby było nagranie, ale bardziej do Instagramie. O, cześć Ania, przed chwilą się też widziałyśmy. Cześć Tomek, super, Martę nawet widzę, cześć Marta. Więc słuchajcie, żeby konkrety. Kampanię zaczęliśmy w czerwcu, kiedy jeszcze nie wiedzieliśmy, czy uzbieramy taką kwotę, żeby wydać. W sierpniu nasza kampania przekroczyła tą kwotę potrzebną na wydanie książki, więc już wiemy, że na bank ją wydajemy, ale kampania trwa do dziewiętnastego września, więc teraz idziemy po rekord, to raz, no bo to tym lepsza książka, tym lepszy papier, tym lepsza okładka i w ogóle wiemy, że możemy poszaleć, bo każda kolejna wpłata to jest taka wpłata do skarbonki i dzięki temu wszystkie te osoby, które już wpłaciły, wiedzą, że ta książka ciągle jakby staje się jeszcze lepsza, pompujemy. Ale dodatkowo założyliśmy sobie cel, że jak dobijemy do sto pięćdziesiąt procent, To słuchajcie, robimy jeszcze audiobooka, więc teraz idziemy na rekord, teraz idziemy po jeszcze więcej, słuchajcie, dokładamy sobie roboty, no bo przecież to jest to, co lubimy najbardziej w oplotki. Ale słuchajcie, też wielkie świętowanie, bo wiemy, że wydajemy, więc ruszy już cały proces wydawniczy. Nie pytajcie, ile to jest roboty, oszczędzę Wam, bo to trwałoby godzinami, ale wiecie, jest korekta, redakcja, skład takiej książki i dopiero z takim plikiem idzie się do drukarni, oczywiście trzeba zapłacić i dopiero wtedy drukuje się taka książka. My ten proces ruszyliśmy w momencie, kiedy już rzeczywiście wybiło nam sto procent, już wiedzieliśmy, że na bank to robimy, więc to jeszcze chwilę potrwa. Teraz jesteśmy na etapie składu, słuchajcie, więc te wszystkie sprawdzony tekst bez moich błędów ortograficznych i całej reszty, razem z ilustracjami naszej, naszej najwspanialszej na świecie graficzki, składamy, żeby ta książka po prostu fajnie wyglądała, fajnie się czytało, więc dosłownie czekamy na ten plik i z tym plikiem biegniemy do drukarni, już jesteśmy w trakcie gdzieś tam umawiania terminu, bo jakiś kryzys papierniczy na horyzoncie, ale jesteśmy pewni, że damy radę, tak, że nam to nie grozi, bo to dosyć, dosyć powiedzmy taki, taki nakład, że jeszcze damy radę, tak, papier dla nas na pewno jest. Więc słuchajcie, jesteśmy na takim etapie, że wybieramy okładkę. I oczywiście tą okładkę wybieramy w ramach takiego celebrowania, że już na bank wydajemy, ale też w ramach tego, jaką filozofią kierujemy się w tej kampanii, czyli wspierający. To Was pytamy o to, jaka okładka Waszym zdaniem. Natalia przygotowała różne propozycje i taka korespondencja, która pofrunęła do wszystkich osób, które zaklepały swój egzemplarz albo wsparły kampanię taką przysłowiową złotówą, bo też mam taką opcję, że można po prostu do tej wirtualnej skarbonki wrzucać, albo dla wszystkich osób, które dodały do swojego egzemplarza książki jeszcze dodatkową nagrodę. Dla wszystkich tych osób idzie informacja o tym, że możecie wybrać, to Wy zadecydujecie, jak będzie wyglądała nasza okładka. Dlaczego o tym mówię, słuchajcie? Bo cały czas podkreślam, że warto być wspierającym. Po pierwsze dlatego, że książka będzie dostępna tylko w tej kampanii, czyli po dziewiętnastego czerwca już w tym roku jej nie dostaniecie. Dlatego się śmiejemy, że święta w oplotki zaczynają się już we wrześniu, <laughs> wcześniej niż we wszystkich marketach, słuchajcie, bo nie będzie można tego prezentu sprawić swojej siostrze, koleżance, czy kumpeli rękodzielniczce, czy przedsiębiorczyni, którą chcecie wesprzeć, dając historię innego przedsiębiorcy jako taki przykład, jak się nie poddać w tych najtrudniejszych momentach. Dlatego, że książka będzie dostępna tylko w kampanii. Chcemy tym bardziej dopieścić naszych wspierających, zwłaszcza te osoby, które nas wspierały już nawet na początku, kiedy jeszcze my trochę tak nie wierzyliśmy, czy to wszystko się uda. Ale też chcemy wspierać wszystkich, którzy nawet teraz, kiedy już jesteśmy na takich dosłownie ostatnich chwilach na finiszu, Ciągle rezerwują swoją książkę. Dlaczego o tym mówię? Bo tylko do dziewiętnastego tą książkę możecie zaklepać. Więc jeżeli myślicie o prezentach i chcecie trochę mieć z głowy kilka tych prezentów świątecznych, upominków dla koleżanki z pracy, albo kumpeli po fachu, albo ziomalki, która wpada na kawę, to to jest dobry czas, bo książka w takiej cenie, jak jest teraz, już nigdy nie będzie dostępna. Nawet jeżeli gdzieś tam w przyszłym roku mgliście myślimy o jakimś tam dodruku i tak dalej, to już na pewno, i to już nie tylko ze względu na te ceny papieru i ten cały kryzys, ale w ogóle takie mamy założenie, że jakby nigdy książka nie będzie tak tania jak w tej kampanii, bo to teraz mierzą się losy tego, czy jeszcze audiobook powstanie i tak dalej, i tak dalej. Ale drugi powód to wszystkie nagrody, które możecie zgarnąć podczas wspierania tej kampanii, kupując swój egzemplarz tej książki. A mianowicie, chyba dzisiaj nawet Marta udostępniła taki post, bo bardzo szybko zaczynają nam się wyczerpywać te rzeczy, które przy okazji kupienia książki oplotkowej mogą Wam posłużyć jako świetna platforma do promocji swojej działalności. Mianowicie, możecie wesprzeć kampanię, kupując sobie na przykład logo w naszej książce. To jedyna szansa, słuchajcie, żeby ulokować swoje logo w naszej książce i dzięki temu zrobić reklamę swojej działalności. Dlaczego tak? Słuchajcie, umieściliśmy logo na wklejce z przodu i z tyłu. Z przodu już niestety nie ma miejsca, ale podobno kobiety bardziej oglądają książki od tyłu, to znaczy przeglądają, tak zanim zaczną czytać, więc kto wie, może to jest znak. Zostały nam trzy ostatnie miejsca na ulokowanie swojego logo wewnątrz książki. I tą nagrodę oczywiście znajdziecie tam, gdzie wszystkie inne na naszej stronie oplotki kropka p l łamane przez książka. Tam cały update kampanii, co się dzieje, jakie nagrody jeszcze możecie zgarniać, ale o tej mówię, bo ona już jest na wyczerpaniu, więc cieszę się, że oglądacie, bo to tak trochę jest kto pierwszy, ten lepszy, więc kto ogląda, to słuchajcie, palec do budki, bo jeszcze tylko trzy miejsca. Dokładnie. Olga czuwa, słuchajcie, też um, nad tym, co dzieje się wokół kampanii, bo niektóre nagrody rzeczywiście są wyprzedane i tu już nie będę o nich gadać, bo wiecie, nie chcę wam robić smaka, że czegoś nie ma, tak? Ale ciągle jeszcze mamy taką nagrodę, gdzie można sobie zamówić książkę z makramową siatą. I to jest taki fajny patent, jak wiecie, no właśnie na prezent, tak? Nawet jakiś taki świąteczny prezent, czy gdzieś tam jakiś taki późno jesienny prezent dla kogoś, kto chce po prostu jakiegoś konkretnego rękodzieła. Ale książkę możecie też dokleić, bo ona działa jako taka wielka promocja. Możecie do niej dokleić na przykład e-book o wycenie rękodzieła, e-book o prowadzeniu warsztatów. Tu głównie taki ukłon dla osób, które gdzieś tam podglądają naszą oplotkową działalność i są z branży rękodzielniczej, ale też są takie nagrody, które są dla osób, które po prostu są fanami rękodzieła albo szukają fajnego prezentu dla, nie wiem, właśnie kumpeli przedsiębiorczyni czy kumpla przedsiębiorcy, który chce zrozumieć, o co chodzi tym przedsiębiorczym kobietom z dzieciakami w tle.
Dlaczego o tym mówię? Bo mamy też takie nagrody, które po prostu są na przykład nasze boksy rękodzielnicze albo kursy rękodzieła, które są doklejone do książki i dzięki temu są w fajniejszej cenie, bo działa po prostu taka forma zniżki, tak? Czyli stawiamy wszystko na kampanię, wiemy, że w Oplotki na co dzień nie ma w ogóle promocji, wyznajemy taką zasadę, że u nas to kto pierwszy, ten lepszy, więc ewentualnie jak jakieś zniżki, to nie wiem, dla pierwszych pięciu osób, które kupują nasz nowy kurs albo coś w tym stylu. A to jest jedyna niepowtarzalna okazja, bo mamy bardzo duże partie, żeby ta kampania była takim epickim sukcesem, więc dajemy niesamowite promocje, których nigdy wcześniej nie było i nigdy już później też nie będzie. Więc dajemy Wam szansę, żeby właśnie wspierając książkę, zaklepując swój egzemplarz, dokleić do niego jakąś fajną nagrodę, czyli po prostu któryś z naszych produktów, ale dostępny w takiej nietuzinkowej cenie, której no, nie było i też raczej nie będzie. Ale słuchajcie, żeby nie przeciągać, bo ja sobie obiecałam, że te nasze update'y to będzie krótko, zwięźle na temat, bo dużo osób ogląda je w formie nagrania, to żeby tutaj nie przeciągać. Dzisiaj, słuchajcie, przede wszystkim celebrujemy. Przede wszystkim celebrujemy to, że mamy już te sto procent, więc książka na bank do Was trafia. Wiemy, że już mamy grubo ponad sto procent, więc już wiemy, że ta książka będzie na wypasie. Uda się spełnić marzenie o super wypasionej okładce, lepszym papierze, fajniejszy, fajniejszym takim luźnym składzie tej książki, że pojawią się takie strony, smaczki. Ja nie chcę zdradzać, słuchajcie, bo to tylko dla wspierających idzie takie, wiecie, newsy takie rozszerzone, ale no wiem, że już będzie taka książka, o której zawsze marzyłam. Samo doznanie otrzymania książki to też będzie taki unboxing experience i tu też nie powiem więcej, słuchajcie, bo, <laughs> bo mi dziewczyny urwą łeb z zespołu. Ale spełniają się takie moje marzenia, wiecie, o tym, że ta książka ma być takim epickim doświadczeniem, które nie dość, że przychodzi do nas w pięknej formie, rozpakowujemy z całym takim, wiecie, bogactwem inwentarza, ale jeszcze czyta się po prostu super przyjemnie, bo jest zaprojektowana dokładnie tak, jak no, wszyscy tutaj chcemy, tak, jak najlepiej. Więc ja dzisiaj, słuchajcie, głównie o tej celebracji, ale też związane z tym jest coś, czym chcę się z Wami podzielić, czyli właśnie wybór okładki. Ja się bardzo ekscytuję, bo to jest takie moje trochę dziecko, tak? Ta książka, ten tekst, tak? Te, te grafiki, które materializują się stopniowo spod pióra naszej Natalii, ale tym bardziej dziękując wszystkim wspierającym, bo to dzięki Wam spełnia się to marzenie, to Wy powiedzieliście tak, chcę przeczytać tą książkę, róbcie to. Swoimi wpłatami, swoim wsparciem, zapraszaniem nas nawet na live'y, tak, żeby podzielić się tą informacją, opowiedzieć o książce dalej, to Wy sprawiacie, że to marzenie się spełnia, więc to Wam oddaję w ręce decyzję, jak powinna wyglądać okładka książki. Więc słuchajcie, za chwilę ta decyzja zostanie podjęta, więc dzisiaj jest taki powód, dla którego to właśnie dzisiaj warto wspierać.
No wiadomo, kampania trwa do dziewiętnastego, ale to właśnie dzisiaj warto wspierać, bo lada chwila wybieramy okładkę i decydują o tej okładce osoby, które zaklepały swój egzemplarz albo wsparły kampanię w jakiś sposób, bo to Wy zagłosujecie, którą okładkę wybieramy. I oczywiście ta możliwość jest tylko raz, a jak decyzja zapadnie, no to już po ptokach. Więc ja Was zachęcam, żeby przeklikać się na oplotki łamane oplotki kropka p l łamane przez książkę i wybrać swój egzemplarz, może dwa egzemplarze, bo chcecie dla kumpeli, wtedy jest o wiele taniej, bo przesyłki znowuż nie ma takiej. Albo wybrać swoją nagrodę, bo może akurat szykujecie się do żniw rękodzielniczych, czyli świąt, no to przyda się e-book o wycenie, żeby też sobie w głowie poukładać, że mamy prawo dobrze wyceniać nasze rękodzieło. Albo po prostu szukacie fajnych prezentów świątecznych i trochę mówicie, hmm, może w sumie we wrześniu ja już sobie to pozamawiam, a gdzieś tam październik, listopad, jak będziemy wysyłać, to niech sobie to przyjdzie i czeka pod choinkę. Jeżeli którakolwiek z opcji jest dla Was, to dzisiaj dodatkowy powód, bo jeszcze będziecie w gronie osób, które wybiorą, jak ta książka będzie wyglądać, czyli wybiorą okładkę. Ja, słuchajcie, uciekam, żeby nie przeciągać, żeby rzeczywiście było to krótkie, naprawdę takie update'owe nagranie, ale zapraszam Was, bo za tydzień będzie kolejny update, znowu będziemy się chwalić, co tam w kampanii się wyrabia, słuchajcie, szykujemy jeszcze dużo rzeczy na finiszu, a na pewno będziemy Wam pokazywać naszych wspierających i też osoby, które zapraszają nas, żeby o książce ojej, dalej mówić, więc zachęcam Was, bo kto wie, może nie będę sama, może ktoś tu jeszcze ze mną będzie. <laughs> Na razie nie spoileruję, słuchajcie, nie zdradzam. Wszystko jest możliwe. W każdym razie przyszły piątek, też o godzinie czternastej, też na YouTubie i też tutaj na Instagramie spodziewajcie się update'u, co tam dalej z naszą kampanią i działamy dalej. Do zobaczenia, kochani. Hej, hej!